Słuchajcie, naprawdę niesamowita impreza. Powiem tak, na pewno jakby całe imprezy to jest trzy cztery godziny, nie damy na YouTube. Będą obszerne fragmenty, natomiast chcielibyśmy wam pokazać, że jak jest pasja, można zrobić naprawdę wszystko. Mamy wspaniałych rodziców, mamy wspaniałych piłkarzy, wspaniałych trenerów. Jest tutaj magia. Eee, słuchajcie, od dwóch lat tutaj dojeżdżamy. Jesteśmy w trudnym momencie tak naprawdę, ponieważ Gutek idzie w świat, idzie za szkołą, idzie do ogólniaka, zostawia naszą Iskierkę, ale płaczymy, robimy to z ciężkim sercem i na pewno będziemy tutaj przyjeżdżać, pracować, nie zapomnimy nigdy. Także jeszcze raz za wszystko z całego serca dziękujemy. Padały gole? Padały gole? Oskar Pawełek jest golem w międzyczasie. Byłem troszkę tutaj w studio. Halo, halo w roku.